Cześć, z tej strony Igor, witam was bardzo serdecznie w moim kanale, a to kolejny odcinek z serii przesłuchiwania członków ekipy Official. Z nami dzisiaj jest Gabryś, przywitaj się.
Siema.
I będę ci zadawał, będę ci zadawał pytania, a ty masz na nie odpowiedzieć, ok?
Dzień dobry. Okej.
Prawdą. Widzowie, oglądajcie do końca, bo na samym końcu dwa najmocniejsze pytania. Pierwsze pytanie takie, no takie zwyczajne. Ile masz lat, jaki lubisz kolor i czym się interesujesz?
Eee, interesuję się, pił, y, interesuję się piłką nożną.
Mhm.
Eee, czekaj, to było, to było to drugie i to pierwsze?
E, drugie było, jaki lubisz kolor i ile masz lat?
Zapomniałem. A, niebieski.
I ile masz lat?
E, I lat, e, rozpocząłem jedenaście, zakończyłem dziesięć i mój ulubiony kolor to jeden, i to niebieski.
Kolejne pytanie, które się pojawia w każdych filmach. Czy planujesz kiedyś odejść z ekipy?
Mm, nie zastanawiałem się nad tym, ale no nie.
A jakbyś musiał odejść, to w jakim sezonie byś odszedł? Na razie mamy drugi.
Ja bym odszedł w sezonie tak około trzeci albo piąty.
Dobrze. Z jakiego miasta pochodzisz?
Z Lublina.
Boże, jakie słodkie koteczki na nagraniu. <laughs> A to zobaczysz, jak już będzie odcinek ten. <clears throat> Kolejne pytanie. Jakie jest twoje hobby?
Moje hobby piłkarstwo.
Co? Pikar- pikarstwo?
Piłkarstwo.
Dobrze.
Granie w piłkę.
Dobrze. Kolejne pytanie, czy masz dziewczynę?
Nie.
Widzowie, podaję wam mojego Instagrama, znaczy do, to jest do dziewczyn przeznaczone. Podaję wam mojego Instagrama, może w opisie będzie. Napiszcie mi tam, ile macie lat, im się interesujecie i znajdziemy idealnego, e, i, i znajdziemy idealną dziewczynę dla Gabrysia. On sobie oczywiście wybierze. Piszcie, kto chętny. <laughs> Jaka jest twoja ulubiona gra?
<laughs>
Jaka jest twoja ulubiona gra?
Minecraft i Roblox.
Minecraft i mama. Dobrze.
<laughs> Mamacita.
<laughs> Jak mają na imię twoi rodzice?
E, Kasia i Mirek.
Kasztan?
Bo słyszałam aż tam.
Czekaj, za chwilę wracam.
Czekaj, co? Dobrze, widzowie, cięcie. Kurde, tak szybko, a ja zrobiłem cięcie. Chwilowe.
<laughs>
Dobrze. Kolejne pytanie. Co pierwsze, kakałko czy mleko?
Mmm, kakao. Znaczy mleko, mleko, mleko.
No właśnie, to jest logiczne. Jaki jest twój ulubiony youtuber na YouTube?
No w sumie jak?
Jaki jest twój ulubiony youtuber na YouTubie?
Admiros? Nie, Chucken. Chucken i Admiros.
Dobrze. A pewnie, pewnie na którym ja jestem miejscu do oglądania?
Do oglądania to jesteś tak na piątym, czwartym.
Dobrze. Mogę ci podać później mój kanał. E, kolejne pytanie,
Okay.
które się pojawia piękne, nagie, rozebrane nagie.
No.
Jaki masz humor?
Co?
Jaki masz humor dzisiaj?
Dobry.
A w dupę to mam. W dupie to mam. Tak bardzo głęboko w dupie to mam.
<laughs>
<laughs> Ha, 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 ha.
Dobra.
Dobrze. Kolejne pytanie. Jaka jest twoja ulubiona postać z Piggy?
Czasem warto trzymać w archiwum takie eksponaty.
Moja ulubiona postać portal. Ej, gdzie jest moja woda w Minecraft?
Maja Sabaczka. Moc, y, żywiec zdrój mocny gaz, nie?
Tak, I so stick, żeby zdrój mocny gaz.
Mocny gaz, gaz. A już odnyka.
Mocny gaz z gazem. W ogóle dlaczego mocny, mocny gaz to dla, dla y, y, ludzi, ludzi z Anglii i dla czarnoskórych to jest dla, y, mocny migas?
Dobrze. No a ja wiem, skąd mam to wiedzieć? Jaka jest twoja ulubiona woda w Polsce?
Y, żywiec zdrój mocny gaz.
Mój też. Jaki jest twój ulubiony napój gazowany?
Sprawy służbowe załatwia za kółkiem współczesnych.
Y, żywiec zdrój mocny gaz.
Oprócz tego.
No to szczerze, woda żywiec zdrój niemocny gaz.
Ja pierdolę. Oprócz wody, debilu.
Halo.
Oprócz wody, debilu.
No to Pepsi niebieskie.
Właśnie. Dobra, najmocniejsze dwa pytania. Co, y, co pierwsze? Pła, płatki czy mleko?
Późno niż wcale.
Płatki.
No właśnie, płatki, to jest logiczne.
No.
Co drugie? E, znaczy, no, co było pierwsze, kura czy jajko?
Kończymy siedzenia, bo też gdzieś tam w trakcie mamy już e, jakieś tam panele drobne rzeczy.
E, kura.
No kurwa, kura znosi jajka, ale musiała się wykluć z jakiegoś jajka, więc jajko.
Które są trzy do brzegi. To jest, to jest
Ale kurde, Bóg stworzył kurę!
Także wszystko.
Mm, to jest nielogiczne. Dobrze.
Takie
Czy chcesz coś powiedzieć widzom na pożegnanie?
Tak, zasubskrybujcie i zalajkujcie jego kanał.
Dobrze, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Pa, kochani!